No cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Cóż, miałem wątpliwości, czy robić ten odcinek, ponieważ jeden już odcinek długi zrobiłem. Nie ukrywam, miałem przy tym trochę montażu, trochę mi to zeszło, ale stwierdziłem, że już skoro robimy materiał o Palpatinie, zwłaszcza, że umówmy się, ten kanał się nazywa Imperator, no to stwierdziłem, że pasowałoby zrobić chociaż jeszcze o jednym pojedynku, no który myślę, że jest co prawda kontrowersyjny, bardzo kontrowersyjny, no bo umówmy się, wielu ludzi porównuje go jeszcze nawet z pojedynkiem Vadera z Obi-Wanem w Nowej Nadziei, pod względem tego, jak został zrealizowany, ale myślę, że warto będzie go tutaj omówić, choćby ze względu na to, żebym, żebym pokazał wam swoje zdanie. I tutaj nie będziemy się tak w wstępie rozwlekać jak tamtym razem, po prostu przechodzimy do tematu. Na początku oczywiście, wiadomo, sekwencja, którą ja osobiście uważam jedną z najlepszych oczywiście scen po prostu w całych Star Warsach, czyli oczywiście powitanie kan- przez kanclerza Mace'a Windu, potem, prawda, Mace Windu i tam Rada Jedi, która z nim przyszła, przynajmniej część tej Rady Jedi, no wyciąga miecze świetlne, prawda, no i tutaj zaczyna się fajna gadka Palpatina z Mace'em Windu, no aż w pewnym momencie po prostu jedna z ulubionych scen w Star Warsach, Palpatine mówiący I am the Senate.
I am the Senate.
Tak, to jest, sami przyznacie, jedna z tych najlepszych scen. No i niedługo po tym oczywiście Palpatine również, yy, wiadomo, yy, wyciąga swój własny miecz świetlny, no i wtedy zaczyna się oczywiście zabawa. I cóż, pierwszy element, który, na który być może mało kto zwraca uwagę, oczywiście walka będzie omawiana w podobny sposób jak pal- walka Palpatina i Yody. Cóż, walka się ta zaczyna od słynnego już krzyku mocy ze strony Palpatina, tak, który to już obrósł takimi legendami i nie ukrywam, że sam po prostu nawet zmemowałem jeden odcinek, nie wiem, jeśli go widzieliście, to zalecam nadrobić, może się potem pojawi karta do niego. <laughs> Taki joke video, że się tak wyrażę. W każdym razie, no ten krzyk mocy po prostu obrósł taką legendą, no bo w końcu mamy do czynienia, wiecie, z potężnym lordem Sithów, najpotężniejszym według mnie. Więc no, chłop od razu na pierwszy po prostu wyciąga wszelkie karty, po prostu używa krzyku mocy, który, wiecie, Z zadania po prostu tak wzmacnia potęgę Palpatina i przy okazji dodaje mu szybkości, a przy okazji paraliżuje tych najsłabszych członków po prostu, których Mace Windu zabrał ze sobą, przez co pierwsi dwaj rycerze Jedi zostają w zasadzie zabici. Przynajmniej pamiętajcie, mistrzowie Jedi, to nie są byle jacy rycerzy. Zostają zabici przez Palpatina w ciągu no dosłownie kilku sekund, bo potem Kit Fisto tam tylko wytrzymuje nieco dłużej, ale też już jego obrona nie jest taka jakaś mega skuteczna. Zabija Palpatine już niedługo po tym Kita Fisto. No i zaczyna się walka z Mace'em Windu, który to również dostał, że tak powiem, ampa takiego, został po prostu, nie wiem, wyoverratowany, że się tak wyrażę, przez jego fanboyów. Wiem, tutaj już bardzo, bardzo mocno se ryzykuję, gadając takie słowa, ale tak, oczywiście w książkowej adaptacji Zemsty Sithów jest powiedziane, że Mace Windu używał Wapadu, czyli oczywiście tej siódmej formy walki mieczem świetlnym, która polegała na tym, że Mace Windu wciągał potęgę Palpatina do siebie, prawda, potem odbijał i im szybszy i potężniejszy stawał się Palpatine, tym bardziej taki był potem Windu i, i tak oto w takim oto wydaniu po prostu to miałoby wyjaśniać, dlaczego Windu ponoć wygrał walkę na miecze świetlne, no a wielu jeszcze potem całkiem niesłusznie uważa, że Mace Windu pokonał Palpatina, co mnie już w ogóle rozbroiło w tym momencie, gdy ktoś mówi, że pokonano Palpatina. Przypominam, mówimy o najpotężniejszym lordzie Sithów w kanonie i mówimy też o rycerzu Jedi, który potęgą no mimo wszystko nie dorównywał samemu Jodzie. Jednak musimy pamiętać, że Yoda był jednak tym, poza Anakinem oczywiście, najpotężniejszym rycerzem Jedi z ery prequeli, mistrzem, takim, takim już wielkim mistrzem Jedi. Zresztą choćby świadczy o tym to, że walka z późniejszym Palpatinem po rozkazie sześćdziesiąt sześć, przez co Palpatine urósł jeszcze bardziej w mocy, sprawia tylko tyle, że po prostu oczywiste jest, że potem walka była wyrównana i to świadczy zarówno o potędze Palpatina, jak i o potędze Jody, że obaj byli sobie równi. A my tu mówimy o Palpatinie, co prawda sprzed rozkazu sześćdziesiąt sześć, ale mówimy też o Mace'ie Windu, który akurat nie mógł się równać potędze Jody. Dlatego według mnie trochę za bardzo ludzie tak myślą, że Mace Windu był najpotężniejszym. No i wiadomo, skończyła się walka na miecze świetlne. Co prawda wielu uważa, że w tamtym momencie Mace Windu rozbroił Palpatina. No potem oczywiście, no i tak, przychodzi ten Anakin i to wszystko jest właśnie takie skomplikowane, no bo widzicie, po tym jak Anakin pyta, co się, znaczy no nie pyta, po prostu nie, co się dzieje, po prostu tak patrzy, nie wie co zrobić. No Palpatine w końcu atakuje Mace'a Windu błyskawicami mocy, no i Wiecie, wielu tu spekuluje, że Mace Windu za pomocą wapadu jeszcze i ogólnie tego, tej swojej techniki potrafił jeszcze, co prawda, odbijać błyskawice Palpatina do źródła. No ja uważam, że to jest troszkę mocne nadwyrężenie, zwłaszcza że musicie zauważyć, jak bardzo Palpatine się ograniczał i przy okazji gadał jeszcze z Anakinem, że popatrz, ten jest zły, próbuje mnie zabić. No dosłownie na oczach Anakina widać, jak Mace Windu yy, po prostu, no jak to powiedzieć dobrze, po prostu zniszczył twarz Palpatina, po prostu poraził go błyskawicami, no tak to trzeba nazwać, po prostu Mace Windu przyczynił się do spalenia po prostu twarzy Palpatina. No oczywiście wiadomo, że to Palpatine zaczął atak błyskawicami, ale no Mace Windu też nie przebierał w środkach, więc chodziło o to, żeby pokazać Anakinowi, jak to Jedi są źli. No a powiedzcie mi, i teraz chcę wszystkim tutaj powiedzieć, dlaczego uważam, że Mace Windu nie wygrał tego starcia. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, że to wszystko był teatrzyk pod Anakina. Po pierwsze to, że później, gdy już Anakin odcina Mace'owi Windu, zresztą z, z, oczywiście temu, co na to zasługuje oczywiście, po tym jak Anakin odcina Mace'owi dłoń, no to Palpatine używa całej swojej potęgi i no już, już nie ma gadki o słabym gościu, który ledwo trzyma się przy życiu. No i to po pierwsze. Po drugie, no właśnie to, że Anakin po prostu według mnie musiał mieć taki teatrzyk, że Jedi próbują zabić bezbronnego kanclerza, bo, bo tak, bo chcą przejąć władzę. Więc Palpatine musiał po prostu Anakinowi pokazać, że tak to jest prawda i po prostu się ograniczał. Wiecie, zresztą to, jak bardzo Palpatine się ograniczał w walce na moc, to jest właśnie tutaj bardzo ważna kwestia. Musimy to sprostować, bo o ile w walce na miecze ja jeszcze jestem w stanie zaakceptować, że Mace Windu mógł pokonać Palpatina, bo Palpatine nie był najlepszym szermierzem w porównaniu do takiego nawet Anakina, potem właśnie Mace'a Windu czy Yody, no to nie był najlepszym szermierzem, ale wydaje mi się, że nawet w walce na miecze świetlne coś Mace'owi Windu dłużej chyba schodziło z pokonaniem Palpatina niż Yodzie. Przynajmniej jak oglądałem te dwa pojedynki, to odnosiłem takie wrażenie, że Yodzie to chyba szybciej zeszło pokonać Palpatina, a Windu troszkę, troszkę dłużej. No, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale ciągle Mace Windu pokonał Palpatina na miecze świetlne. Ale na moc, no wydaje mi się, że to jest oczywiste wręcz, że tutaj na pewno Palpatine po prostu Zmiótł z planszy Mace'a, a to, że był pokazany jako słaby, który, który Mace by go zabił, gdyby mógł, no Mace jakoś nie mógł się zdecydować, żeby Palpatina dobić raz na zawsze. Miał do tego, pamiętajcie, pierwszą okazję, kiedy go rozbroił na miecze świetlne. Potem, kiedy frontalny atak błyskawic po prostu ustał, mógł to zrobić od razu. No i dopiero za trzecim razem zdołał się ten długi zamach mieczem świetlnym i potem... Pff, no i, no i, no i się nie udało, no bo Anakin już się wpierdzielił. Mace Windu to według mnie jakby był taki potężny, to powinien zabić Palpatina za pierwszym razem, jaką miał okazję, a nie czekać, aż Palpatine zacznie używać błyskawic. Jeśli był taki ten potężny Mace Windu, no bo umówmy się, to definiuje potęgę. Dlatego Palpatine tutaj wygrał, już nie mówiąc o tym, co by się działo, gdyby Mace Windu walczył z Palpatinem po rozkazie sześćdziesiąt sześć. Tutaj Mace Windu zostałby całkowicie zmieciony z planszy, bo to już byłby a, po prostu tak wyampowany Palpatine, że to po prostu aż szkoda gadać. Tylko jestem wręcz przekonany, ale to przekonany, że ta walka miała po prostu taki obraz, że to miała być po prostu zagrywka. Palpatine się bardzo powstrzymywał w tej walce, ale ciągle był w stanie pokonać Mace'a Windu. Zresztą zwróćcie uwagę, że według mnie już samo to, że Palpatine mógł zmanipulować Anakina, już samo to świadczy o jego potędze i to, że był w stanie zarówno walczyć z Mace'em Windu, jak i skutecznie manipulować Anakina. Zobaczcie, miał podwójny rozdział uwagi. Wiecie, miał podzielność uwagi. Według mnie to już też samo w sobie świadczy o jego potędze. A tu ludzie jeszcze mówią, że przecież... A poza tym w pewnym momencie nawet widzicie, że gdy ostrze Mace'a Windu, już po prostu w pewnym momencie Mace Windu już ledwo trzyma to ostrze i do, dosłownie zanim już byłby gotowy puścić, bo po prostu już w pewnym momencie rękę po prostu chwyta za siebie, to po prostu no zanim puszcza, ten prawie by puścił ten miecz, ale Palpatine akurat wtedy, akurat wtedy, kiedy mógł zabić Windu, no to wtedy akurat puścił błyskawicę mocy. No sami przyznacie, że jest to troszkę dziwne. Przynajmniej mi się tak wydaje. No to w kwestii walki to myślę, że to wystarczy. No to był po prostu taki teatrzyk. Oczywiście zapewne to, że Mace Windu był drugim najpotężniejszym być może rycerzem Jedi w Radzie, który miał rangę mistrza, no to być może jest to prawda i Palpatine przed rozkazem sześćdziesiąt sześć, no ciągle Mace Windu może stanowił wyzwanie dla Palpatina, ale osobiście nie wydaje mi się bynajmniej, żeby Palpatine tutaj bał się Mace'a Windu. Na tyle, ile na przykład bał się Yody. Bo bynajmniej w tym pojedynku nie widzielibyśmy, że Palpatine na przykład chce się w pewnym momencie wycofać. Więc uważam, że Palpatine, gdyby nie to, że Anakin był w całość wmieszany, i pewnie gdyby nie to, że Palpatine se to wszystko zaplanował, bo umówmy się, to, że być może przegrał z Mace'em na miecze świetlne, to może też miał se zaplanowane. W pewnym sensie to To było zwycięstwo Palpatina, bo dzięki temu mógł pokazać Anakinowi, jak według niego wygląda prawda. Więc myślę, że głównie o to chodziło, a to, że ludzie będą gadać, że Mace Windu wygrał z Palpatinem i, i prawda, bo był w stanie odbijać błyskawice i tylko Anakin uratował Palpatina, no to myślę, że trzeba dokładniej oglądać filmy. Myślę, że trzeba przede wszystkim otworzyć się na dyskusję, bo jak wiecie, no czasem pewnym, pewnym osobom nie przemówi się do rozsądku. Wiem, mówię to może troszkę ironicznie, no bo sam jestem fanem Palpatina, ale osobiście zawsze jestem skłonny do dyskusji. Tak, po, tak na marginesie uważam, że Mace Windu jest chyba najbardziej przecenianym bohaterem w Gwiezdnych Wojnach po prostu. I to, i tego zdania przez długi czas przynajmniej nie zmienię. Myślę, że to wszystko. I to by było w sumie na tyle. Dajcie znać, jak wam się podobał ten odcinek. Ten odcinek oczywiście będzie krótszy od poprzedniego i to zdecydowanie, bo to szczerze mówiąc może nie bardzo zdecydowanie, ale jednak będzie krótszy, ponieważ po doświadczeniu z poprzednim odcinkiem zdałem sobie sprawę z tego, że był trochę za długi, ale myślę, że dobrze tam wykorzystałem każdą minutę. Może trochę się powtarzałem. Zresztą być może w tym odcinku też się trochę powtarzałem, chociaż myślę, że nie aż tak bardzo. Po prostu tamten odcinek ewidentnie będzie dłuższy, ale mimo wszystko myślę, że warto było i ten odcinek zrobić, bo stwierdziłem po prostu, że warto, żeby jeszcze jeden przynajmniej film o pojedynku się pojawił, przynajmniej o tym, co się wydarzył. Może kiedyś zrobię jeszcze na temat pojedynku, który na przykład się nie wydarzył, film, taką analizę. Może kiedyś to zrobię. Jeszcze się wszystko okaże. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, komentarz. Dziękuję za to, że tak, prawda, subskrybujecie, że łapkujecie kanał i w ogóle, że fajnie Wam po prostu się te filmy ogląda. To ja dziękuję za uwagę. No i kto wie, być może do następnego odcinka dalej będę używał głosu, albo będzie to inna forma odcinka. Wszystko się okaże. W każdym razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!